A long time ago, there was a big pile of treasure in the desert, and the Vault Hunters found it and killed all the bad guys. The end.
No, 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 that's not how you start a story.
I thought it was pretty good.
And I think you're not getting fed this week. Now, this is how you start a story. Legends speak of Captain Blade's lost treasure of the sands, of a prize so great that men would turn the sands red in pursuit of it, of a pirate queen, courageous and deadly, who would stop at nothing to find it, of a monstrous leviathan, of the Vault Hunters who journeyed to the desert town of Oasis, not knowing the horrors that would befall them. See, that's how you do it.
Mine was more succinct.
Your life's gonna be succinct, you dirty little orphan.
Witam dzisiaj sierpem, młotem i jazgotem. A może lepiej nawet powiedzieć, że skrzynią, prochem i szambotem. Nawet nie wiem, jak to określić, bo teraz jest czas właśnie na Pirates Scarlett, nie mogę tego zapamiętać. Pirates Scarlett's Booty, znaczy nie pamiętam tego, jak się nazywa. W każdym razie czas na DLC do Borderlands 2, czyli o, jakoś tam nazywające się to DLC, które będzie na pewno trudne. Już po prostu wiem, skoro to jest na 50 level. Nie dodali tutaj chyba kapa, tak jak we wszystkich poprzednich DLC, które tam próbowali i które robili do jedynki na przykład. Level cap się nie zwiększył, chociaż miałem naprawdę w sumie nadzieję, gdyż jak pamiętam z Borderlands 1, każde DLC chyba zwiększało level cap o 5, jeśli się nie mylę. I tak samo w Borderlands 2 jest nawet achievement, który na samym końcu, jeśli osiągniemy 50 level, jest tam napisane, że capped out, 3 kropki for now, czyli że jak na razie mamy maksymalny ten level, na razie. To będzie cholernie trudne. Ale coś sobie poradzimy zaraz. Kurde, jak to ma serię. Co tak, normalnie jakbym skilli nie miał rozdanych.
O, nie można pogadać, duży level ma.
Weakness is now known to me. Time to go to work.
Może tym lepiej coś się zdziała.
I disappear.
No dawaj, kochany nożyku mój. Niby tyle, kurde, obrażeń zadajesz, a gówno. No właśnie. No.
Thank you so very much, my friend. Yes, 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 yes.
I chyba od razu lepsze granatki.
Now that my water is safe, let us chat in person. Like
Nie, jednak nie.
people.
Nie, dużo lepsze.
What's that ruckus coming from Oasis? Oh, is that a Vault Hunter I see?
To jest Captain Scarlett.
I'm Captain Scarlett, and something tells me you're here for the treasure, same as I am.
No właśnie.
So, we've got two options.
No i zawsze mi się, kurde, tylko na Zer0, kurczę, tak robi. No nie wiem dlaczego. Jakąś główkę?
Together and split the treasure, or we could just try to kill one another.
Z Harmony Bonehead.
Or maybe both. Come find me in Wurmwater, yeah?
A, dobra. Coś, jakiś skin fajny? Nie. No to idziemy. Zaraz, zaraz, czy ja właśnie słyszę muzyczkę, kurczę, która pochodzi dokładnie z samego Borderlands 2? Wszystko mi się tak wydaje.
I am Shade, and you are the coolest person I have ever seen. Please don't go. Please.
Your new best friend forever. Jasne.
The townspeople of Oasis thank you.
Wow. Nie, chyba tego nie wybiorę, to raczej. Element Resistance.
Please don't leave. If you're looking for the treasure,
No, to teraz znowu czas trudnych wyborów. Szczerze mówiąc, no, powinienem to wszystko oddać.
you want to talk
Jeszcze ta myszka mi niczego nie ułatwia. A co ja mam? Booster chance. Nie, nie, to będzie lepsze dużo. Jednak, co jak co.
to set up in Wormwater. You'll need a sand stick to reach.
Nie.
Use mine. It's the least I can do for the stranger who saved the many living people of my town.
Czekaj, 11 tysięcy? Nie, na razie slag.
Oh, you're so cool.
Dobra. Nic. Trzeba zakupić. Dużo kosztuje, ale trzeba. Kurde, tego nie zwaliłem też. A, to będzie naprawdę nieźle zapowiadający się odcinek pod tytułem Ciągłe wracanie po coś, bo się czegoś zapomniało. Szczerze mówiąc, bym sobie tego teraz położył nawet. Tak.
Co tu mamy jeszcze? Questa? No, jak na razie to tak powiem szczerze, że
Many jobs for you. Have you met my friend Frank? He is a very gruff man and an alcoholic.
nic super, hiper, ani specjalnego,
Yes, it is a tragedy. He becomes very irate if he is not given the finest whiskey. Could you please procure some from the merchant caravans nearby?
nic, totalnie. Na razie. Tak, na razie nic nie widać. O, co to jest?
I need Seraph crystals. You must defeat a Seraph Guardian before you are worthy to look at my wares. I accept only Seraph crystals.
Seraph?
Go kill a Seraph Guardian.
Seraph Guardian chyba nawet takiego nie ma. O, jakiś ciekawy łazik. I coś mi się...
Oh no!
Fajnie.
Did my sand skiff just randomly explode, forcing you to stay in Oasis and hang out with me some more?
No nie pojedziemy nigdzie.
Darn. Well, my other
O, nie podoba mi się to.
friends out in the flats might have some sand skiff parts for you.
Dobra, to najpierw idziemy tu, bo widzę, że trzeba pikutnąć jakiś kolejny questik.
They are very nice and alive. Go talk to them, but be careful. If you step on the flat sands out there, the sand grubs will hear you and eat you, and then you won't be able to hang out with me.
O nie, wszystko 49 level, normalnie to jest... O kurde, 51, jak to zabić? Się pytam. Łatwo poszło. A, no tak, przecież to mam shielda z rezystancją. I co dalej? Kurde, już latają? Bez przesady. No. Nie ma. Tak łatwo ze mną. O, aż się, szczerze mówiąc, pokuszę o otwarcie tego. Wolałbym nawet nie wiedzieć w sumie, co to jest. Od stalkerów to chyba widać. Ale snajpa. No to teraz można z bossami sobie, kurczę, pogadać, a nie. No w ogóle taki ciekawy pistolecik znalazłem sobie, tak, wydropnąłem. Kurde, ale naprawdę czekam normalnie, aż tutaj dodadzą, zwiększą nam level cap. Oczywiście Season Pass mam zakupiony, jakby nie było, to jest przecież Borderlands, jestem fanem tej serii. Bardzo, bardzo lubię Gearbox, Gearbox, bo są po prostu moim zdaniem świetni w tym, co robią. Zawsze starają się komuś, ludziom po prostu dorównać im ich oczekiwaniom. Patrz, oni też znikają. Dobrze, że chociaż tak nie laguje. Na razie. Come on, bitches.
No, więc prawie. I za to lubię Zer0. Chociaż nie wiem, jakby to się sprawdziła tak do końca Gage, którą aktualnie gram. Ale myślę, że poradziłaby sobie równo świetnie jak Zer0. Szczególnie z nabitym poziomem jakimś anarchii. Właściwie to jest jakim chodzę tym? No, z dropnięciem. Dobra. Może być. Zawsze tak niby wszystko pałaszuję. A tak naprawdę to zawsze szybko nawet grę przechodzę. Tak mi przynajmniej wszyscy mówią, z którymi grałem, że za szybko, zwolnij. A zresztą sami wiecie na przykład z filozoficznych przemyśleń.
You have found one of Captain Blade's bottles. Inside the bottle, you will find a key.
Butelkę z kodem.
The key opens a chest. The chest has loot. The loot will help you kill things. Find the chest, my friend.
Dobra, to już mi się podoba. Jakieś skrzyneczki musimy znaleźć. Find treasure. To idzie. Dokładnie nawet nie pamiętam, jak się nazywa ten DLC. Captain Scarlett Pirate Booty chyba. Nice parking. A, to chyba wszystko opowiada, że tu była kiedyś woda i oni teraz nie ma tej wody, tak? Są same statki i wszyscy są jak piraci, przynajmniej mają tą krew taką, jak piraci zachowaną. Chcą być piratami, a nie mogą. Yo ho ho, in a bottle of rum. O, shotgunik.
Blade's log. Had to stage another fake execution today. One of the cooks
O, wow. Czy mi się zdaje, czy on jest wciul lepszy? Wow.
caught stealing from the treasure hole, so I had to pretend to kill him to keep the rest of the crew in line.
Ale wali. No.
Gave him enough cash to disappear, shot him overboard of the blank.
O, to może się tam nie wtrącę.
<sighs> Keeping up this fearsome Captain Blade routine's a hell of a lot of work.
Bardzo mi się podoba tutaj voice acting tej osoby. To wszystko już takie jest bardziej uczuciowe, jakby to powiedzieć. Naprawdę, naprawdę duży plus Gearbox, duży plus. Bardzo mi się to spodobało już. Bardzo, bardzo naprawdę takim głos znużony tym wszystkim. No oczywiście nie chodzi mi o grę w żadnym wypadku, tylko taki problematyczny, no dobry naprawdę. Znaczy akurat myślę, że Gearbox to zawsze tam robił dobry taki voice acting. Kill Jack, a, to ta misja nawet. No właśnie. Tak czekam i czekam i czekam. No, ale aż wreszcie, kurde, ten level cap zwiększą i...
Aha. Tutaj musimy złożyć sobie wózek.
Oh my word! A new person has left Oasis to come talk to me! And this person is so handsome too. <laughs> Ugh, that is Mrs. Blavis. Be careful. She is a relentless flirt. I always feel like a piece of meat around her. I gave her a coolant disperser several weeks ago as a gift.
Właściwie to...
Take it!
A no przecież...
Could I please be getting some fries with that shake? You are so attractive.
Coś mi się zdaje, że to jest takie trochę wymarłe miasto. Nie tylko dzięki mnie.
Only a few more sand skiff parts and you'll be on your way to Captain Scarlet and the Lost...
Jeszcze dwa.
Well, hey, how you doing? They call me Jocko the Joker. I'm a laugh a minute. Hey, what's the difference between a skag and a lack of water? There isn't one because they'll both kill you. <laughs>
No za śmieszne to nie było.
Oh, he is a cut-up. Oh, gosh, Jocko. Jocko borrowed one of my pressure regulators for one of his comedy bits the other day.
Ciekawy pomysł na zorganizowanie miasta.
Find it, and it is yours.
Ale to nie wygląda jak lalka. Czyli coś tak jakby nie gniją ciała? Cholera wie. Uuu, spinaczka. Ta już muzyczka naprawdę mogła się zmienić na jakiś taki typowy piracki utwór. Już chociaż żeby w tle znane Yo Ho Ho and a Bottle of Rum leciało. No cokolwiek, no ale to sami słyszycie, że to w ogóle nawet nie pasuje, kurczę, do tych klimatów takich pirackich, chociaż tu całe miasto jest zrobione fajnie, nie powiem, naprawdę fajnie wygląda. Lionel. A, jeszcze jeden nam koleś został.
Hi there, dude. I'm Jennifer.
A to dobra, to
Clothes and boys in high school and gossip.
kogo nie zostanę lepiej.
That's Jennifer. A nice girl, but very naive. I think she has a magnetic overthruster you could use for the sand skiff.
Fajnie. Super. To koleś jest tylko trzepnięty tutaj. Już wiadomo. To dobrze, jest pozytywnie trzepnięty. W ogóle co to jest? Kitty Cream. Aha, <laughs> rozumiem. Że niby lody. No tam jakiś jeszcze humor im chyba został. Nie powiem. No jak zwykle lodóweczki. Kurczę, szczerze mówiąc to szkoda, że to jest taka sama pustynia teraz. Bo moim zdaniem to by naprawdę ciekawie to mogło wyglądać. Co jest? A, tam na dole. Tak? No właśnie. Ciekawe to by wyglądało, jeśli by było tyle wody. No, tego jeszcze w Borderlands żadnym nie było, żeby było dużo wody, gdzie można w ogóle pływać.
Why, hello, person. I'm feeling very good today and not dead from thirst.
Tego nie było.
How are you?
You've met Lionel. How are you, Lionel?
Not dead of thirst. Ha ha ha!
<laughs> Oh, tell me about it. How is your family?
Well, they...
End of tape.
That is a great story, Lionel. Friend, I believe he has an engine capacitor stashed somewhere nearby.
Nie podoba mi się ten koleś.
It's yours!
Jest po prostu je... Nie. I... Ej. O kurde. Borderlands! Czemu nie? No nie, jeszcze.
And I disappear, a ghost amidst the combat, preparing to strike.
Żmije. Nie chce mi się nawet z nimi walczyć. A w sumie to można. Też takie byle co. Pff. Co to dla mnie? Chuj. No dobra, wytrzymałe. Tutaj idzie totalnie mi w równowagę. A, to jest chyba badass, bo to jest Queen. Przynajmniej tak pisze. Kurde, kurde, kurde. No. Come on! Fuck. Nie jest dobrze. Cholernie. Niedobrze. A, tu jest critical. Dobra. Będę wiedział. Nie zdążyłem kurna granata wyrzucić nawet. A tu jest ich pełno gdzieś. No. Co to jest? A, longbow chyba. Fuck, no nie mogę teraz zginąć. No i? Ja pierdzielę, no i za to normalnie. Aj! Tak zawsze świetnie idzie i kurde. Ach. No rozumiem, no co się powinno grać zawsze z kimś. Nigdy praktycznie nie samemu, tak. No ale bez przesady, no cholera i znowu tyle kasy się traci.
You can always trust the gun at your side.
Nie no. Z tym to już lekka przesada jest jednak.
Your cash ain't
Ech, znowu tam trzeba zapierdzielać piechotę. O, niestety każda gra ma swoje uroki, nie? Jakby nie było, naprawdę. Ale nie, jest dobrze. Tylko żeby jeszcze raz się tak nigdy nie zdarzyło, to. Przecież to i tak już wiadomo, że to nie pierwszy raz się zdarza. Ale zawsze się coś takiego zdarzy, jakby nie było.
O, i znowu ta sama muzyczka cały czas. No to w ogóle, no przecież miałem, kurde, tego. Mogłem. Ale nie, po co? Po co tym dla nas? Dobra, miły. Widzę, że tu jest dużo jest. No i co? No i co, będą tak teraz cały czas skakać? No fajnie. Dobra. Jeszcze nie koniec. Dobra, to nic mi nawet nie robi. To coś robi? Coś. No super. O, tu coś dropnęło. Szocik. A i tak będzie. No. Dawaj, bo cię chcieli ja. Uff. Marnotrawstwo amunicji i wszystkiego.
You have everything you need to rebuild the sandskiff.
Nawet połowy kasy mi to kurczę nie zwróci, tak szczerze mówiąc.
Just thank the lovely people of Oasis. It's good we have so much water. Otherwise, we might have died of dehydration. <laughs>
A no jego poczucie humoru po prostu jest świetne!
Please, attach those parts you retrieved to the sand skiff.
Trochę takie sucharowe.
Then you may scan it and summon one from any Catch-A-Ride machine.
No ale coś tam. Szczerze to jakby naprawdę tak dobrać, teraz tak się właśnie fajnie zrobiło i jakby naprawdę dobrać jakąś inną muzyczkę, to naprawdę to by było całkiem, całkiem miło wyglądało. Podoba mi się taka zmiana szaty graficznej tutaj, tak leciutko taki żółtawy odcień. No naprawdę mogli coś z tą muzyką zrobić. Prrr, i co teraz? Insta up.
Oh, she is fixed! Wonderful! Please hit that button to digiscanner into the Catch-A-Ride system.
Aha, tutaj.
If you want.
Proszę.
Welcome to my humble shop.
No jak zwykle trzeba wszystko posprzedawać.
There.
6, 2.
You may now deconstruct a sand skiff from any Catch-A-Ride machine. Before you go off to meet Captain Scarlett, though, you must return to me.
Must return to me.
No to wracamy do niego, nie? Nie będziemy się przecież tutaj patoczyć. A naprawdę, przydałoby się lepsze broń, a nie chcę marnować znowu kluczyka.
I had no reason to call you back. I just enjoyed your presence.
Aha. A przynajmniej expa.
Captain Scarlet has been tracking the treasure of the sands for several years.
Zaraz, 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 zaraz. To mi daje expa.
<gasps> You should sail out to meet her in your sand skiff. Oasis needs your help, my friend.
To po cholerę mi to...
You have met Jocko, yes? He is a simple man with very big dreams. He wishes to be a sand pirate, you see. I'm sure he would love it if you could
To po co mi to daje expa, skoro i tak go nawet nie mogę nabić?
Teeth, peg legs, things of this sort.
A. Dziwne. Naprawdę dziwne.
My great-grandma used to be a sand pirate.
Ale moment, moment, to się chyba nawet zapisuje, czyli X mi się dodaje. To moment, nawet sobie zapiszę. Dokładnie, żeby następnym razem sprawdzić. A przy okazji to już będziemy kończyć ten odcinek, ale zapiszemy oczywiście sobie, ile expa mam. Bo zdaje mi się, że chyba się ciągle nalicza, czyli tak jakbym następnym razem jakby wypuścili cały to patch z X-upem, czyli ogółem wzniesieniem levela, to chyba mi podniesie level nawet.
But I don't want anybody to know that. Her old ship is just outside of Oasis. I need you to scuttle it and erase any evidence of the creepy stuff my grandgram used to do. Go get the explosives I stashed for you.
Nie jestem pewien. No ale tym takim R, pirackim akcentem o pięknych tutaj kompozycjach terenowych kończymy ten odcinek pierwszy, bo zamierzam nagrać ogółem cały playthrough z Captain Scarlet Pirate Booty z Borderlands 2. Także trzymajcie się i ho, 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 na bottle of rum. Czekajcie na następny odcinek, bo następny.